Szczęść Boże kochani, ksiądz Krzysztof Frajtag z Poznania, duszpasterz akademicki, obecnie trochę na pół bezrobociu z powodu panującej sytuacji, ale bardzo się cieszę, że mogę nagrać tę krótką medytację Bożego Słowa i z wami się spotkać. Dzisiaj Kościół daje nam fragment siódmego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Zapraszam was do tego teraz, żebyście wzięli swoją Biblię w dłoń i razem ze mną przeczytali to słowo. Słowo, które jest kapitalne, które jest po prostu pełne życia i jest bardzo na dzisiaj, bardzo na teraz. Proszę, posłuchajcie Ewangelii na dzisiaj. Wśród słuchających go tłumów odezwały się głosy: ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Ale, mówili drudzy, czy Mesja, czy Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: czemu go nie pojmaliście? Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Amen. Bogu za to słowo niech będą dzięki. Słowo, które jest bardzo aktualne dzisiaj, mimo że ci ludzie, z którymi Jezus się wtedy spotkał, już nie żyją dzisiaj, to jednak bardzo łatwo możemy się postawić w miejsce zarówno i faryzeuszy, i Nikodema, i strażników, którzy idą Jezusa pojmać i tego nie robią. Ja zapraszam Cię na początku tego słowa, żebyś spróbował, może w czasie teraz tej modlitwy, ale też potem, jak już to nagranie się skończy, żebyś spróbował postawić się w miejscu każdej z tych grup. Mamy tutaj różnego rodzaju grupy ludzi, którzy słuchają Jezusa i myślę, że to słowo jest bardzo dzisiaj o tym, jak Jezusa słuchać albo nie słuchać.
W ogóle te fragmenty Ewangelii, które są w tych dniach, są bardzo, ale to bardzo ciekawe, dlatego że pokazują jakby ostatni etap podróży Jezusa do najważniejszego momentu w swoim życiu, czyli do krzyża i do zmartwychwstania. W ostatnich dniach i w najbliższych dniach będziemy czytać o tym, jak Jezus wręcz się kłócił, wchodził w dyskusję z ludźmi, którzy Go słuchali i często w czasie tych dyskusji wykazywał ludziom, jak bardzo są w błędzie, jak bardzo są daleki od, dalecy od Królestwa Bożego. Co ciekawsze, często wytykał to tym, którzy powinni być bardzo blisko, którzy znali, czytali Pisma i nie widzieli, że Jezus jest tym, na którego całe życie przez wieki czekają. Warto się w tym słowie przyglądać i zobaczyć, czy przypadkiem Jezus też trochę nie wszedłby teraz ze mną w małą albo i większą, w cudzysłowie, kłótnię, a bardziej w dyskusję, chcąc mi, chcąc mi pokazać, że może jestem w jakiś sposób w błędzie. Dzisiejszy fragment to jest fragment, który mówi o ludziach, którzy Jezusa słuchają z różnych motywacji, w różny sposób i efekt tego słuchania jest różny. E, króciutko przyjrzymy się każdej z tych grup. Pierwsza grupa to faryzeusze. To ludzie, którzy przestrzegają prawo, ludzie, którzy są kapitalni, perfekcyjni w tym, żeby spełniać nakazy, zakazy. Gdyby mieli stanąć przed Bogiem i pokazać Mu swoje osiągnięcia, byłyby tam same szóstki w spełnianiu przykazań. Jednak są to ludzie, którzy kompletnie mają umarłe, martwe serca. Szóstkę otrzymują z przestrzegania prawa, ale gdyby zajrzeć w ich serce, w stan ich serca, na pewno szóstki by tam nie otrzymali. To są ludzie, którzy są swoim sercem daleko od Boga, o którym tyle czytają, o którym nawet uczą, ale są daleko sercem. To są ludzie, którzy słuchają Jezusa i to słuchanie nie zmienia ich serca, tylko budzi w nich coraz to większą złość, niechęć do Jezusa i takie, wiecie, zamknięcie się w sobie. Oni nie chcą pozwolić sobie na to, żeby Jezus do nich mówił. Nie chcą pozwolić sobie na to, żeby to Boże Słowo się wdarło w ich serce, w ich życie. Dlaczego się boją? No nie wiem, tak czytając czasem o faryzeuszach mam wrażenie, że boją się tego, że Jezus im pomiesza w życiu, że Jezus zniszczy ich status quo, zniszczy ich taki spokój codzienny. I patrzcie, jak często my też jesteśmy faryzeuszami, prawda? My słuchamy Jezusa. Nieraz byłeś w kościele, nieraz przyjmowałeś komunię, może czytasz słowo, <clears throat> czytasz Biblię.
Ale pytanie, czy tak naprawdę słuchasz Jezusa? Czy słyszysz Go w głębi swego serca? Czy może jest tak, że to słowo leci ci do ucha, ale drugim od razu wypada? Czy nie jest może tak czasem, że my w naszym życiu boimy się Jezusowi zaufać? Boimy się powiedzieć Jezusowi, niech Twoje słowo wejdzie w głąb mego serca, bo tam tego słowa potrzebuję. Druga grupa, która słucha dzisiaj Jezusa, to są strażnicy. Idą do Jezusa z konkretnym zadaniem. Mają Go pojmać, mają Mu zrobić krzywdę. Są to ludzie, którzy są poddani słowu faryzeuszy, słowu elity. Ludzie, którzy słuchają swoich przełożonych i spełniają ich nakazy i zakazy. Ale to, co się dzieje w ich życiu, jest bardzo ciekawe, ponieważ oni, słuchając Jezusa, odkrywają, że Jezus ma prawdziwe słowa. W konfrontacji ze Słowem Jezusa nie są w stanie zrobić tego, co mówi Słowo ich przełożonych. Ci strażnicy to jest obraz ludzi, którzy mają bardzo otwarte serce. To są ludzie, którzy potrafią poddać w wątpliwość szereg narracji, którym zostali poddani w życiu. I tutaj możemy też się postawić w miejscu tych ludzi, bo czasem jest tak, że ktoś mówi: rób to, nie rób tamtego. Myśl tak, nie myśl w taki sposób. A ci strażnicy są w stanie zobaczyć, że są słowa na tym świecie, które mają większą moc. No kończy się to tak połowicznym sukcesem, ponieważ e, nie wykonują swojego zadania i tutaj w oczach faryzeuszy, przełożonych swoich, arcykapłanów ponoszą klęskę, ale tak osobiście oni są zwycięzcami, ponieważ pozwolili, żeby Jezus wszedł w ich serce, żeby słowo Jezusa weszło w ich serce. I tutaj też warto zobaczyć siebie, czy ja pozwalam sobie na to, żeby Jezus, Jego słowo było ważniejsze od słowa ludzi. No a multum ludzi spotykasz. Wielu ludzi mówiło ci wiele rzeczy w życiu. I warto być trochę jak taki strażnik, który się zachwyci Bożym Słowem, który do Jezusa przylgnie, który do Jezusa się tak przyczepi i posłucha, przyłoży ucho i posłucha i zobaczy, że Jego Słowo ma większą wartość. I mamy jeszcze jedną osobę. Mówiłem o grupach, a tu jest jednoosobowa grupa, w którą też mogę wejść oczywiście i ty też. To jest Nikodem. To jest ten, który kiedyś pod osłoną nocy do Jezusa przyszedł i wszedł w nim w rozmowę, pokazując swoje wątpliwości, które ma propos jego osoby, propos, propos wyznawanej wiary. Jemu Jezus powiedział, że ma się narodzić na nowo. Nikodem to jest człowiek, który pozwala sobie wątpić. Wiele o Nikodemie możemy mówić, ale myślę, że to jest przede wszystkim człowiek, który nie boi się wątpić. Jest to człowiek, który potrafi się przeciwstawić zarówno swoim ziomkom, tylko że on tutaj robi to w taki piękny sposób, ponieważ stawia pytanie.
Jakby próbuje pokazać swoim koleżkom, że trzeba się zastanowić, czy przypadkiem nie jest tak, że my skażemy człowieka, który kompletnie na to nie zasługuje. Dla mnie Nikodem jest przykładem człowieka, który pozwala sobie na wątpliwości. I to jest y, miejsce, które też jest miejscem dla ciebie, żeby się nie bać wątpić, żeby zadawać sobie pytania, szczególnie teraz, kiedy ten świat jest jaki jest, kiedy jest ciężko, jest ciemno, jest trudno, kiedy wielu z nas sobie nawet nie radzi z tym czasem. Kiedy zamiast pójść do kościoła i posłuchać lepszego lub słabszego księdza, mądrzejszego czy głupszego księdza na ambonie, na żywo, to jestem ograniczony do internetu. Jest ciężko i można sobie zadać pytanie: Boże, gdzie Ty w tym wszystkim jesteś? Nie bój się wątpić, bo jak powiedział to jeden z bohaterów, z bohaterów pewnego filmu, gdyby nie wątpliwości, nasza wiara byłaby martwa. Nikodema wiara, mimo że może jest słaba jeszcze wtedy, to jednak jest żywa i rośnie i się rozwija i się karmi Jezusem. To są takie trzy przykłady, w jaki sposób można słuchać Jezusa. Pierwsza grupa jest przykładem tego, jak nie słuchać Jezusa. A tak naprawdę bardziej jest to przykład ci faryzeusze, arcykapłani, uczeni w piśmie, ta cała elita. To jest przykład ludzi, którzy nie słuchają Jezusa, a słuchają tylko siebie i swojej tradycji, swoich przyzwyczajeń. Ale strażnicy i Nikodem to są ludzie, którzy pozwalają sobie Jezusa posłuchać. I bracie, siostro, pytanie, które sobie bardzo konkretnie zadaj dzisiaj, to to, czy ty Jezusa słuchasz? Ale nie, że sobie wysłuchasz te, te, to nagranie i tej medytacji albo innej, czy że byłeś na mszy świętej face to face w kościele z księdzem albo online i sobie słuchałeś. Nie, czy tak naprawdę pozwalasz, żeby słowo Jezusa weszło ci w głębie serca? I czy pozwalasz na to, żeby w tym sercu się tak wiele działo przez to słowo? Jestem pewien, że ci strażnicy, którzy wrócili potem do swoich e, szefów, mieli w sercu niezłą jazdę. Tak, tak sobie ich wyobrażam, że oni zaczęli wtedy rewidować swoje życie, dlatego że pozwolili, żeby słowo Jezusa weszło w głąb, w głąb ich życia. A czy ty chcesz słuchać Jezusa? Czy może jednak nie chcesz? Czy chcesz bardziej słuchać siebie, swoich przyzwyczajeń, e, swojego modelu chrześcijaństwa, które, wypra- który wypracowałeś przez tyle lat, a który może nie jest życiodajny? Wiecie, ja mam wrażenie takie bardzo mocne, że to wszystko, co się dzieje teraz, to jest okazja, przy całej dramatyczności tego wszystkiego, to jest okazja do tego, żeby nauczyć się bardziej słuchać Boga, bo mamy ku temu więcej czasu, możliwości.
Po co mamy słuchać Boga? Po to, żeby nasze chrześcijaństwo było wysokiej jakości, a nie ilości. Często jest tak, że my spędzamy godziny na modlitwie, godziny w kościele i, i przepraszam za określenie, klepiemy często pobożne modły, ale tak naprawdę jakość naszego serca jest nijaka. I myślę, że to wszystko jest teraz, żeby zobaczyć też, czy ja Jezusa słucham. I czy chcę słuchać. I czy pozwalam, żeby przez to słuchanie Jezus mnie zmieniał. I na koniec cytat. Pozwólcie, że sięgnę po kartkę, po ściągę, bo nie pamiętam tego na pamięć. Na profilu facebookowym Marcina Jakimowicza, zapewne znacie gościa, pojawił się wpis, który stał się dla mnie też inspiracją trochę do tej, do tej medytacji dzisiaj. Pozwólcie, że wam przeczytam. Marcin pisze dzisiaj na Facebooku, na swoim profilu takie słowa. Narodzie siedzący w domu i burzący się na swe zamknięcie. Co jeszcze musiałoby się stać, żebyśmy zrozumieli, że to my jesteśmy świątynią, żebyśmy przestali wciąż szukać na zewnątrz? Przecież Jezus pytany przez uczniów o modlitwę wskazał na ukryte miejsce. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, w oryginale to słowo tamejon, czyli wewnętrzny pokój, ukryta komnata. Zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Jak mocno w tych dniach brzmią te słowa. Mamy w głowach wielkie plany, tymczasem, jak zapowiada Jezus, najważniejsze są szczegóły, drobnostki, detale, okruchy. To one stają się papierkiem lakmusowym naszego życia duchowego. Centrum wszechświata jest zamknięta izdebka. Jak wyglądało najważniejsze spotkanie w historii świata? Scenografia nie przypominała negocjacji na szczycie, rozmachu międzynarodowych ustaleń w Jałcie czy obleganych przez dziennikarzy konferencji prasowych szefów wpływowej grupy G siedem. Spotkanie ukryte było przed ciekawskim wzrokiem gapiów. Mała izdebka w Nazarecie, zamknięte drzwi i potężny archanioł, który zapukał do nastolatki. To Marcin pisze propos wczorajszego, przepraszam, nie wczorajszego, <laughs> tylko parę dni temu było zwiastowanie pańskie, święta. Wtedy w izdebce, w, ide, w izdebce w pokoju Maryi dokonał się zwrot we wszechświecie. I tak sobie myślę, że ten zwrot może się dokonać również w twoim pokoju. Wtedy, kiedy słuchasz Jezusa w swoich czterech ścianach. Ja próbuję słuchać w moich czterech ścianach. Jedna to ściana to jak tu <laughs> boazeria, czy jak to się tam nazywa. Yy, słuchaj Jezusa.
Znajdź na to czas. Konkret, nie? Konkret. Słuchaj Jezusa dzisiaj. Jeszcze sobie posiedź z tą Ewangelią. Zrób sobie dobry klimat, zaparz sobie dobrej herbaty, weź słowo i mów do Jezusa. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. A Twój Pan będzie do Ciebie mówił. Coraz wyraźniej i wyraźniej. I tego Ci życzę. I na to Cię błogosławię. Niech na słuchanie Boga, a potem na odpowiadanie na to, co On mówi. Niech Cię prowadzi Boże błogosławieństwo Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i gadajcie. Gadajcie z Ojcem, który widzi w ukryciu. Amen.